Hej, witam Was w ostatnim tegorocznym vlogmasie. Teraz przejdźmy do otworzenia dzisiejszych okienek z kalendarzy. Ostatnich okienek. Ostatnie okienko. Jaką daliście herbatę? Wow, jakaś ekstra, patrzcie. Świąteczna. I tak to się właśnie robi kalendarzu. Owoc pomarańczy, skórka pomarańczy, jabłko, pąki róży, migdał, płatki, cynamon. No właśnie. Uwielbiam. Ten kalendarz to w ogóle bezdyskusyjnie było dziesięć na dziesięć. Herbatki były różnorodne, takie niecodzienne. Można było spróbować czegoś nowego, zobaczyć, jakie typy herbat nam smakują. I nie mieliśmy tylko zielonej, czarnej, ale była też na przykład czerwona herbata, którą piłam pierwszy raz w życiu. I no, generalnie bardzo fajnie, super design. Już mówiłam, że fajny jest w środku, że nic z niego nie wypada, bo różnie to bywa z tymi herbatowymi. Cieszę się, że go kupiłam. Więc zobaczmy, co się tam kryje. O, okej. Ej, cool, wiem co to jest, ale nie jadłam tego nigdy, więc akurat sobie spróbuję. Ten kalendarz w sumie też był fajny, fajnie wygląda i ma super kształt, taki niecodzienny. Czy był jakiś niezwykły? No nie, mieliśmy tutaj dużo jakichś takich małych rzeczy od Kindera, ale wszystkie były tak zapakowane świątecznie i widać, że się jednak postarali, robiąc ten kalendarz, więc fajnie, część rzeczy dałam bratu, bo ogólnie nie jem za dużo słodyczy. Dajemy takie osiem na dziesięć, jednak trochę radości to było, jak się codziennie jakiś słodycz dostawało, nawet jak się go nie jadło. Teraz jedziemy tak rodzinnie do spowiedzi. Trochę na ostatnią chwilę, ale tak wyszło w tym roku. Nie biorę telefonu, więc odezwę się, jak wrócimy. Trochę czasu już minęło, od kiedy wróciliśmy. Zrobiłam polewę do ciast, umyłam łazienkę, sprzątałam na dole, zaniosłam buty na górę, żeby przy wejściu było czysto i robiłam tysiąc innych małych rzeczy. A teraz idę umyć włosy. Włosy umyte już wysychają, a ja muszę ogarnąć moje paznokcie, bo wczoraj tyle robiłam w kuchni, dzisiaj zresztą też, że poodpadał mi lakier.
Za niedługo będziemy jeść, także lecę się ubrać. To jest ta sama sukienka, którą miałam na bankiecie u Sanah. Jest w ogóle z Reserved, bo pytaliście. Makijaż zrobiony, chociaż w tym świetle go nie widać jakoś bardzo i szklanka się rozwaliła, więc to nie ja, zwróciłam jak coś, więc słyszycie pewnie w tle odkurzacz na dole. Bo nie wiem, czy u was też tak jest, że po prostu przy przygotowaniach do każdej wigilii się coś yy, rozbija. Założę sobie jeszcze kolczyki. Cute. Zuzanna Irena. Ja się zbieram, bo jedziemy teraz na pasterkę, w sensie tą taką o dwudziestej drugiej, bo jest obecnie dwudziesta pierwsza trzydzieści, więc zakładam jakąś bluzę i lecimy. Wróciłam do domku i zaraz już chyba pójdę się wykąpać, bo jestem <laughs> pacjenta. Dostałam jeszcze taką bluzeczkę klasyczną. Słuchajcie, skończyliśmy vlogmasy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i za to, że byliście tutaj od początku. I cieszę się, że stwierdziłam, okej, będę nagrywać sobie takie vlogi, bo to mi naprawdę sporo dało i myślę, że urozmaiciło mi i mam nadzieję, że Wam w jakiś sposób grudzień. Jeśli chodzi o vlogi, to pewnie następny nagram jakiś study vlog, myślę w styczniu. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Pamiętajcie, że na Instagramie jestem cały czas. Jeśli oglądacie to jeszcze w tym okresie świątecznym, to życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się.